Ta mgła rano jest niesamowita. Kompletnie tutaj nic nie widać znad jeziora. Ale tam wyżej, tam wyżej już jest pięknie. Także zaraz tutaj też będzie most góry. No nic, <laughs> nic nie widać. Pożegnanie, pożegnanie Saint Moritz ze Szwajcarią. Mgła straszna. Ja zaraz właśnie mam pociąg do Tirano. Będę jechał prawie że dwie godziny, znaczy nie, ponad dwie godziny. Na pewno szybciej niż w tą stronę, ponieważ teraz będzie z górki. A co się dzieje za mną? Co się dzieje za mną teraz? I jak widać, to jest tylko mgła nad jeziorem. Także dzisiejsza trasa kolejowa, w przeciwieństwie do tego, co się działo tutaj dwa dni temu, to zapowiada się niesamowicie. Będą takie widoki. Zapraszam. Pociąg już przyjechał, ale jeszcze nikogo nie ma, ponieważ jest za wcześnie. Pół godziny za wcześnie, a ja tak zmarzłem, tak zmarzłem teraz. Dronem polatałem i mi tak <laughs> ręce skostniały. Także cóż, idę się zagrzać. Jak widać, jestem właśnie w środku tego wagonu. Ładnie przeszklony. Ludzi jeszcze nie ma. A my zaraz będziemy jechać w stronę Tirano. A w Tirano mam przesiadkę i jadę już później do Lecco we Włoszech. No nie ma lekko, <laughs> nie ma lekko. Tutaj chyba jest szczyt Bernina, ten najwyższy, cztery tysiące czterdzieści dziewięć metrów. I właśnie za moment będziemy mijać Diavolezze, czyli ten <laughs> nieszczęśliwy szczyt, który mi wcale nie wyszedł. On jest po drugiej stronie oczywiście. Ale druga strona jest niestety ostra pod słońce, także lepiej filmować z tej.
A tutaj góra Piz Lagalp, która jest o kilka metrów wyższa niż Diavolezza. No też jest kolejka, ale chyba dalej też nie działa. Oczywiście prawidłowe nazwy to Bernina Lagalp i Bernina Diavolezza. Ospicjo Bernina. Jest to najwyżej położona stacja na trasie. Wysokość jest ponad dwa tysiące dwieście metrów.
Nächster Halt, Alp Grüm. Prossima fermata Alp Grüm.
Spektakularny widok na jezioro. Niezwykłe widoki. Alp Grüme to była stacja. I gdzieś tam to jezioro właśnie na dole, ale <laughs> teraz to już nie wiem gdzie kompletnie.
Cavaglia, fermata su richiesta. Cavaglia, Halt auf Verlangen. Cavaglia, requested.
Bardzo trudno się kręcić w takich warunkach, ponieważ cały czas ostre słońce odbija się od szyb. Także to wszystko trzeba zobaczyć <laughs> na własne oczy. Znowu ostre słońce. Ostatnio za chmurami tych gór prawie nie było widać. Jedynie takie małe zarysy. A teraz w pełnej krasie. Niestety, ale cała przyjemność podróży jest zniszczona przez płaczące dziecko.
Na szczęście zabrano dziecko do pierwszej klasy. Niech się tam męczą. Ale słońce ostre jest. I w pociągu tak grzeją jeszcze, hejcują na maksa. I jezioro Miralago.
I signori viaggiatori sono pregati di auszusteigen. Passengers are requested to leave the train on the left-hand side in the direction the train is traveling.
Dojechałem do Tirano. Wszyscy już biegną na pociąg do Lecco. Pozostało tylko parę minut, więc jak też. Pamiętajcie, bilet na ten Bernina Express wynosi trzydzieści dwa franki francuskie, sorry, trzydzieści dwa franki szwajcarskie plus, plus piątkę za wagon panoramiczny. Też biegnę już. Dobra, zdążyłem. Tutaj też będą fajne widoki do Lecco, ale jest taka szyba, że nic nie będzie widać, także dwie godziny pociągiem za prawie że dziesięć euro, także prawie że za darmo, więc jedziemy. <laughs> Niezłe echo.
Invitiamo a sedersi fino alla completa Lecco, Monza. Vi chiediamo infine di mantenere pulito antincendio e di abbassare la suoneria dei vostri telefoni. Di mantenere pulito il personale di bordo vi augurano buon viaggio. Milano Centrale. Milano Centrale.
Cztery języki na raz chyba lecą. Angielski, hiszpański, niemiecki.
Nie ma lekko, nie ma lekko. Jestem już w Lecco. I okazało się, że przez przypadek kupiłem bilet na jutro, także musiałem kupić nowy w pociągu. Zdarza się. A Lecco to jest jedno z większych miast nad jeziorem Como. Gdyby była taka pogoda od początku, to byłoby zupełnie inaczej. Jakie jest centrum, lodowisko, psy szczekają. To chyba taki jakiś główny rynek jest, tam na horyzoncie oczywiście góry. Jest godzina piętnasta, jest dziewięć stopni. Czyli całkiem miło. Gwar, rwetest. No takie Włochy to właśnie znam. Lodowisko, a z tyłu już targowisko. O, buty. Jakaś fontanna ciekawa. Gdzie ja jestem teraz, to nie wiem, ale muszę znaleźć bankomat i pójść do swojego hotelu, hostelu, który też tani nie był, bo dziewięćdziesiąt euro za dwie nocki, ale no nie było ciekawszej opcji. A ta myślę, że była najlepsza. Mikołajki jadą. A raczej Mikołaje. Pomnik włoskich żołnierzy. Ale daty takie troszkę podejrzane. <laughs> Bo jak wiadomo, jak wiadomo, Włochy to nie były po tej dobrej stronie. Ale co tam. Tutaj zaś już widok na miasto z tej strony i wielkie góry i jezioro Como. No, jest dobrze. Na horyzoncie Alpy ośnieżone. I tutaj kolejne górki. Myślałem, że to są rzeźby, a to po prostu z kartonu takie postacie biblijne zapewne. Albo po prostu włoskie takie postacie, to jest pobliskich gór. Tak myślę. Kurki. Niestety co do drona, to tutaj lata mnóstwo jakiegoś ptactwa, także trochę niebezpiecznie, bo mogą zaatakować i, i po sprzęcie, nie? Ja sobie właśnie w ten sposób wyobrażałem Saint Moritz, a to okazało się, że jest po prostu odwrotnie. Lecco wygląda lekko jak Saint Moritz, a <laughs> Saint Moritz nie wygląda wcale jak, jak Saint Moritz. I to jest ten pokój z widokiem na góry. No dobra, coś tam widać. Coś tam widać tych gór. Nie za wiele, ale są.
Pokój też może być. Ale jak widać, to widoczki są zacne, także to miasteczko to jest po prostu strzał w dziesiątkę. Właśnie powoli robi się zachód słońca i Włochy słyną z bardzo czerwonych zachodów słońca, także mam nadzieję, że coś z tego będzie. Lodowisko i centrum handlowe miasta. Miasto żyje. Tam kolejna ulica handlowa. Dziwne, ale nie ma nigdzie bankomatu żadnego. Nie mogę żadnych pieniędzy wyjąć. Nic, no szukam, szukam cały czas. No nie ma lekko, nie ma lekko. Tutaj nie ma żadnych bankomatów w tym mieście. Albo ja źle szukam. I tak powinno wyglądać Saint Moritz, według moich wyobrażeń. <laughs> Ale się nie spełniło niestety. Tak wygląda Lecco. Chyba znalazłem bankomat, ale póki co troszkę kultury tutaj. Takie fajne kamieniczki. No, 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 no. Si.
Se tipo ho dei problemi allora.
Spodziewałem się troszkę lepszego zachodu słońca. Mimo wszystko, ale jest mroźno, <laughs> kurczę, tak mroźno. Od wody ciągnie. Jezioro Como. O, no tam jest czerwono. I tak powinno być wszędzie, niestety jest tylko tam. Kolorowo, kolorowo i świątecznie. Bardzo świątecznie. Zwłaszcza w tym miejscu. Wieża, symbol Lecco. I podobno <laughs> można na nią wejść tylko wyłącznie w niedzielę, czyli dzisiaj. Ale, moi drodzy, jest zamknięte. I to już chyba tyle na dzisiaj. Tutaj się chyba coś szykuje, bo jest tłum ludzi i na coś czekają. Ja jutro miałem ambitny plan wjechania sobie kolejką linową w góry, bo tutaj takowa jest, ale okazuje się, że... Oho, zaczynają. Okazuje się, że kolejka nie działa. Aha. Do zobaczenia w następnym odcinku.
La stessa cosa che ho pensato anch'io.